W niniejszym odcinku wyjaśnimy, na czym polega tak zwane procesowe podejście do uruchomienia nowego biznesu, który traktujemy jako swoisty projekt. Projekt, który ma po pierwsze swój początek i koniec. Po drugie, występują w nim pewne typowe czynności, między którymi występują określone sekwencje. Po trzecie, w projekcie tym można wyróżnić określone etapy oraz tak zwane kamienie milowe. Dla każdego przedsiębiorcy jego własny biznes i ścieżka dochodzenia do niego są unikalne i niepowtarzalne. Z drugiej strony jednak zebrane doświadczenia i badania setek tysięcy nowych firm przez naukowców zajmujących się przedsiębiorczością wskazują wyraźnie na istniejące prawidłowości, że oto trzeba wykonać pewne działania w określonej kolejności, że ważna jest zasada efektywności. Pewne działania powinniśmy wykonać szybko, a inne, bardziej istotne, poświęcić więcej czasu i uwagi. Kierując się takimi ogólnymi zasadami, powinniśmy rzecz jasna uwzględnić specyfikę konkretnego biznesu, które zamierzamy uruchomić. W proponowanym ujęciu proces uruchomienia nowego biznesu obejmuje cztery podstawowe fazy. Faza początkowa, od identyfikacji pomysłów, ich weryfikacji i selekcji, zakończona rozpoznaniem przedstawionym w formie wstępnej koncepcji biznesu. Faza opracowania rozwiniętej koncepcji biznesu, czyli biznesplanu. Faza przygotowania do uruchomienia nowego przedsięwzięcia i wreszcie faza rozpoczęcia działalności, a więc stworzenia ram organizacyjno-prawnych i rozruch w sensie operacyjnym i technologicznym. W sumie uruchomienie nowego biznesu polega na umiejętnym połączeniu dwóch, wydawałoby się, sprzecznych kierunków. Z jednej strony trzeba wykorzystywać nagromadzone doświadczenia naszych poprzedników, zwłaszcza tych, którzy odnieśli autentyczny sukces w biznesie. Dorobek nauki o przedsiębiorczości polegający na usystematyzowaniu tych doświadczeń i dobrych praktyk jest tu szczególnie cenny. Jakkolwiek nie warto wyważać przysłowiowych otwartych drzwi, z drugiej strony musimy budować firmę na tym, co nas wyróżnia do innych, a więc stawiać na oryginalność i odróżnienie się od konkurencji.